Posłuchajmy, jak to było z młodością pana Krzysztofa Krawczyka.
Nie, ja miałem zespół w Las Vegas amerykański, który każdy coś, coś robił. Wszyscy głównie wciągali kokainę, delikatnie tam jakiś hasz i gandzia, prawda, tak zwana. A ja miałem swój narkotyk pod tytułem dobry koniak przed każdym wejściem w wysokości trzydziestu do pięćdziesięciu gramów. Mi rozluźniało struny głosowe.
Tutaj koledzy Krzysztof i Kuba na swojej artystycznej drodze poznali pana Krzysztofa Krawczyka.
Mhm. Aha, myślałem, że te trzydzieści do pięćdziesięciu gram poznali, ale nie.
No właśnie, właśnie posłuchajmy, bo to ciekawa opowieść jest, że tu pan Krzysztof Krawczyk nie kłamie. No.
Tak, by, byliśmy z Krzysztofem na...
Tak.
Krawczykiem?
Zapleczu, z Krzysztofem Krawczykiem i z Krzysztofem Wilkoszem na zapleczu amfiteatru w Opolu.
Krawczykiem czy tym drugim?
I właściwie pan Krzysztof Krawczyk wszedł do naszej garderoby.
Chciałem poznać znakomitych artystów.
<laughs> Tak było.
Po prostu były, były takie
Tak było. Tak, tak,
O.
deklaracje, tak?
tak było. Więc musiałem skończyć rozmowę telefoniczną ze swoją siostrą i porozmawiać z nim, no skoro.
O.
Aha. <laughs> Coś chce.
I co wam powiedział? Bo to bardzo ważną radę wam przekazał.
Tak, właśnie zapytaliśmy o, o, o pewne rady, jeśli chodzi o gardło, o głos, tak, o śpiewanie.
Śpiewanie.
Najpierw mówił, że to tak...
Olejek, jakieś witaminy, coś, ale tak naprawdę i sprawdził to i działa, że właśnie kieliszeczek koniaczku przed, to roz, rozluźnia struny
Najważniejsze w życiu jest kieliszeczek.
Tak, i ważne jest to, żeby nie, nie przełykać, tylko żeby tak no, w wysokości gardła tak długo
głosowe.
Obulgotać?
przetrzymywać, tak.
Jezus Maria.
Jeszcze coś tam mówił, że, że śpiew to jest jakoś tam, że radość duszy, coś takiego, ale to tak nie za bardzo.
Aha, aha, tak, tak.
To on nie może podchodzić do ognia potem, jak, jak zionie.
Połykacz ognia.
Myślę, że od jakichś trzydziestu paru lat podejmuję dobre decyzje. Natomiast wcześniej błędy były. Wybujały erotyzm, pieniądze, chęć anektowania nawet całego kraju innego, czy, czy wzięcie niewolników, czy handel tymi niewolnikami, różnymi rzeczami.
Co?
To, ja, dobrze, my jesteśmy na tym etapie wcześniejszym, my jeszcze nie jesteśmy na etapie tych dobrych decyzji.
No. Zdobywania, tak, wyspy.
A czy dał wam też te rady, w jaki sposób anektować inny kraj?
Inny kraj i niewolników?
Nie, coś bardziej o...
Ewentualnie prowadzić to wybujałe życie?
Tak, właśnie o tym mówił bardziej, o wybujałym seksualizmie. Sorry.
Ale to jakoś wykorzystujecie w życiu teraz? Czy...
Macie niewolnika, czy...
Czy nie, prawnik mówił, żebyśmy nie o wszystkim mówili tutaj w audycji, więc...